W takim sadzie, nawet naszym sadzie, nie jesteśmy sami i, i jest taki aspekt, że musimy podzielić się w, w pewnym zakresie z naturą i z chorobami, i z, ze, ze szkodnikami, tym co mamy w sadzie, czyli owocami. Nawet w sadach towarowych, tych chemizowanych, jakaś część owoców jest porażona czy szkodnikami, czy chorobami. Tam też występują owoce niespełniające oczekiwań sadowników. W sadach amatorskich, takich, takich prowadzonych ekstensywnie, udział takich owoców jest znacząco większy. I tu musimy nauczyć się takiego właśnie, takiej akceptacji tych owoców. Zaakceptować, że jeżeli chcemy mieć te owoce zdrowsze, mniej obarczone jakąś zawartością substancji chemicznych, to po prostu musimy zaakceptować, że część z tych owoców jest albo mniej atrakcyjna wizualnie, część owoców jest porażona chorobami czy szkodnikami. W części owoców po prostu mamy jakichś mieszkańców, których nie zawsze, nie zawsze lubimy.
Zaciekawił Cię ten fragment? Obejrzyj cały film na YouTube, odwiedź i subskrybuj kanał Przyziemne Umiejętności, by otrzymywać wartościową wiedzę o własnym jedzeniu, samodzielnym dbaniu o zdrowie, pielęgnowaniu lekkiej, kreatywnej, radosnej głowy i wiele, wiele więcej. Do zobaczenia.